Na wywiadówce zapytałam, które z was jest rodzicem biologicznym? Państwo Nowakowie spojrzeli na siebie zdziwieni. Oboje byli blondynami z niebieskimi oczami, tak jak Julian. Nawet mieli podobne maniery. Oboje jesteśmy, powiedziała pani Nowak powoli. Dlaczego pani o to pyta? Wyjęłam projekt drzewa genealogicznego Juliana z zeszłego miesiąca. Narysował siebie i swoich rodziców, ale także innego mężczyznę i kobietę podpisanych jako prawdziwa mama i tata. Julian ciągle mówi o swoich prawdziwych rodzicach. Mówi, wy tylko się nim opiekujecie. Pan Nowak poczerwieniał na twarzy. To tylko jego wyobraźnia. Dzieci wymyślają różne rzeczy, ale coś było nie tak. Uczyłam setki dzieci i wiedziałam, kiedy coś jest nie w porządku. Julian nie był wyobraźniowy. Był dosłowny i poważny. Nigdy nie kłamał. Nigdy nie wymyślał historii. Jest bardzo konkretny. Mówi, że jego prawdziwi rodzice nazywają się Joanna i Dawid. Mówi, że mieszkają na Dolnym Śląsku. Pani Nowak zaczęła płakać. Musiał gdzieś usłyszeć te imiona. Może w telewizji. Wyjęłam kolejną kartkę. Napisał to podczas lekcji twórczego pisania. Chodzi o dzień, kiedy mili ludzie zabrali go z placu zabaw, kiedy miał trzy lata. W pokoju zapadła cisza. Ręka pana Nowaka drżała. Pamięta, jak miał trzy lata, szepnęła pani Nowak. Podobno napisał o czerwonej zjeżdżalni i kobiecie z kręconymi czarnymi włosami, która płakała. Spojrzeli na siebie znowu. Jedna z tych małżeńskich rozmów bez słów. Już zrobiłam coś, czego prawdopodobnie nie powinnam była zrobić. Wyszukałam w Google zaginione dziecko Julian Dolny Śląsk dwa tysiące osiemnaście. Znalazłam chłopca o imieniu Julian Kowalski. Trzy lata. Porwany z placu zabaw we Wrocławiu. Zdjęcie progresji wieku wyglądało dokładnie jak mój uczeń. Czy jego akt urodzenia jest prawdziwy? Zapytałam. Oczywiście, powiedział pan Nowak zbyt szybko. Mogę go zobaczyć? Dlaczego miałaby pani go oglądać? To wywiadówka, nie przesłuchanie. Pani Nowak położyła dłoń na jego ramieniu. Tadeusz, proszę. Nie, ta nauczycielka oskarża nas o coś okropnego. Otworzyłam stronę z zaginionego dziecka na laptopie i odwróciłam go. Czy to Julian? Pani Nowak osunęła się na krześle. Pan Nowak wstał tak gwałtownie, że przewrócił krzesło. Pani nie rozumie. Pani Nowak łkała. Próbowaliśmy przez lata, piętnaście lat. In vitro, agencje adopcyjne, wszystko. Nic nie działało. Więc porwaliście cudze dziecko. Znaleźliśmy go, powiedział pan Nowak. Był sam na placu zabaw. Nikt go nie pilnował. Płakał przez pięć minut. Jego matka była w toalecie z jego młodszą siostrą. Przewijała pieluchy. Tego nie wiedzieliśmy. Nie zaczekaliście, żeby się dowiedzieć. Pani Nowak płakała teraz mocniej. Byliśmy dobrymi rodzicami. Kochamy go. Ma dobre życie. Lepsze niż na jakimś przypadkowym placu zabaw, gdzie nikt go nie pilnuje. Jego matka szuka go od sześciu lat. Teraz jesteśmy jego matką i ojcem. Nie, jesteście jego porywaczami. Już zadzwoniłam na policję, zanim przyszli. Powiedziałam im, żeby poczekali na zewnątrz, aż wyślę S M S. Wyjęłam telefon. Proszę nie. Pan Nowak rzucił się po mój telefon, ale cofnęłam się. Julian potrzebuje swoich prawdziwych rodziców. My jesteśmy jego prawdziwymi rodzicami. Wychowaliśmy go. Nauczyliśmy go czytać. Opiekowaliśmy się nim, kiedy chorował. Drzwi się otworzyły. Wszedł dwóch policjantów. Julian wciąż był na korytarzu, odrabiając pracę domową. Nie mógł zobaczyć, co się dzieje. Państwo Nowakowie? Powiedział jeden policjant. Oboje wyglądali jak zwierzęta w pułapce, w klatce. Czy możemy się z nim pożegnać? Zapytała pani Nowak. Nie, proszę pani. Proszę z nami iść. Zostali zakuci w kajdanki na korytarzu. Julian spojrzał w górę zdezorientowany. Pani Kowalczyk, dlaczego tu jest policja? Mamo? Tato? Pani Nowak płakała tak mocno, że nie mogła mówić. Pan Nowak tylko patrzył prosto przed siebie. Usiadłam obok Juliana, kiedy odeszli. Julian, kochanie, pamiętasz, jak mi mówiłeś o swojej prawdziwej mamie i tacie? Skinął głową. O tych sprzed. Tak. Chciałbyś ich znowu zobaczyć? Jego twarz się rozjaśniła. Przyjdą. Wkrótce tu będą. Joanna i Dawid Kowalscy przyjechali trzy godziny później. Jechali prosto z Dolnego Śląska, łamiąc wszystkie ograniczenia prędkości. Kiedy Joanna zobaczyła Juliana, padła na kolana. Moje dziecko. Moje dziecko. Julian patrzył na nią przez długą chwilę. Potem wyszeptał: kręcone włosy, mamusiu. Skinęła głową, łkając. Tak, kochanie. Kręcone włosy, mamusiu. Wbiegł w jej ramiona. Nowakowie dostali po dwadzieścia pięć lat za porwanie. Stworzyli całe fałszywe życie. Fałszywy akt urodzenia, fałszywe dokumenty adopcyjne, nawet fałszywe dokumenty medyczne. Julian ma się teraz dobrze. Jego prawdziwe imię to Julian Kowalski, nie Julian Nowak. Jest w terapii, ale przystosowuje się. Czasami dzwoni do mnie, żeby opowiedzieć mi o Dolnym Śląsku. Jego rodzice wysłali mi list, w którym po prostu powiedzieli dziękuję.